Hej, z tej strony Miły i dzisiaj z okazji wbicia pięćdziesięciu subskrypcji będziemy grali w Ultimate Custom Night. Drugi odcinek z FNAFa cztery będę próbował nagrać i wrzucić w ten weekend, ale na razie e, jako bonusik macie to. I tutaj mamy wyzwania yy, i wszystko to jest napisane, jak wszyscy działają, na przykład ten, yy, trzeba na niego świecić latarką i takie tam wszyscy są. Czekaj, bo ja, ja w sumie nie wiem, jak oni działają. Czekaj. No to zaczynajmy. Okej, dobra, do... O, hej. Co tam? O, koleżko. Okej, gdzie są wszyscy? A, boicie się mnie, boicie się mnie. Rozumiem. Mogę kliknąć? Nie. Okej.
Please deposit five coins.
Okay. E,
Please deposit five coins.
już?
Please deposit five coins.
Już mam depozytować five coins?
Please deposit five coins.
Już teraz? Okej, okej. Okay. <laughs> Nie poszło mi zbyt dobrze. Można by było tak powiedzieć. Nie było cię! Nie kłam! Więc ja muszę mu zbierać to od razu te... Muszę mu od razu zbierać coiny, od razu jak zacznę. Okej, zacznijmy jeszcze raz. Tym razem mi się uda. Nie macie ze mną szans! Okej. Kur, nawet się do mnie nie zbliżaj! Gagatku! Czemu ja to zamknąłem? Okej. Okay. Koleżko. Idź ode mnie! Był... Czekaj. Bo Freddy zaraz mi... A, a kiedy ja mam wiedzieć, kiedy mam zamykać te drzwi przed nim? Bo ja... Gagatku.
Please deposit. Thank you for depositing five coins.
Freddy. Freddy, nie zbliżaj się do mnie! Nie pozwoliłem ci! Kto ci pozwolił? Czekaj, na kogo jeszcze mam jeszcze? Zamknij się. Ty. Koleżko. Kur... Przestraszyłem się tego bardziej niż kogokolwiek innego. O, gagatku. E, koleżko. Już jest druga, ja mam czterdzieści procent. Czy... Nie wiem. Co mam robić? Zapomniałem, kogo ja mam. <laughs> Freddy. Freddy, okej. Nie ma nightmare'ów, debilów. Mam dwadzieścia siedem procent! Co ja mam zrobić w tej sytuacji? Ko- koleżko. Koleżko. Bo się pogniewamy. Ty korniszonie! Freddy. Okej, dalej go nie ma. Eee, ten. Gagatku. Eee, Gagatku. Okej. Okay. Mam trzy procent! Jest trzecia! <laughs> Co? No halo! <laughs> Jak to... No, przepraszam. Ja przepraszam, ale... Ja nie mogę przejść, kurde, kurde, pierwszej nocy w tym. Dobra, jeszcze raz. Dobra, słuchaj. Czas na duży mózg. Uda mi się, dobra. Coiny, zbierać na tego geja. Yy, trzeba słuchać, czy ktoś jest. Okej, idź stąd. Yy, okej. Do widzenia. Yy, o, hej, Freddy. O, ty? Okej. Pewnie najlepiej nie używać tak kamer tak często. Zamknij się. Eee, Freddy, okej, zbliża się, idź stąd. To nie mówiłeś nawet nic.
Thank you for depositing five coins.
Nawet nic nie mówiłeś, byś mnie jumpscare. Okej. Ten. Uff, dwóch mi było tam. Gagatki! Nikt cię nie kocha! Eee, czy jakąś... Ja, o, o, ku, nie. Okej, ty zostawaj tam, a... Eee, za, idź stąd! Nikt cię tu nie chce! Um, gdzie są wszyscy? Freddy. Kurwa. Freddy. Freddy. Okej. Okay. Jest okej. Jest okej. Nie jest. Nie jest. F nie zbliżaj się! <laughs> Nie, nie chcę cię tutaj. Nie byłeś zaproszony do tej imprezy.
Please deposit five coins.
Czekaj, czekaj, bo ja pomyliłem przyciski i mocy nie mam.
Thank you for depositing five coins.
Okej. To jest Freddy. To jest już przegrana. E, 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 czemu ja na kamerach jestem? Nie potrzebujesz kamer! Tylko do Freddy'ego. Downie. Idź stąd. Trzy naraz! Zginę znowu. Freddy! Się pogniewamy, korniszonku mały. Ha? Eee, jest czwarta. Marna szansa. Czekaj, no jeśli ten... Ten głupi ptak! Ehm, Freddy. Okej. Czy teraz mi się e, noc skończy? Uda mi się! E, czy ja zapomniałem o kimś? Nie wiem. Nie, chyba nie. Ty. Um, kto? Nie. Ty! Spierdzielaj. I stąd. Wygrałem! Bow, bow, bow. Bow, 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 bow.
Okej. No, więc to by było chyba na tyle na ten odcinek. No, to jest taki bardziej mi, mi, mini odcinek, ale no, przeszliśmy jedną noc i było fajnie, kilka było jumpscarów. E, jeśli chcecie więcej FNAFa ode mnie, to, to możecie obejrzeć e, kolejny odcinek z FNAFa cztery w ten weekend, albo ten, który już jest wrzucony. No, więc pa! Triple kill!